Witajcie, Mateusz z tej strony, witam was w kolejnym odcinku Nieporadnika, gdzie mam dla was nowy, specjalny konkurs, a, który mam nadzieję, że wam się spodoba. Jeśli wam się podoba sama idea konkursu, to nie zapomnijcie, żeby dać łapkę w górę, a w tym czasie ja przejdę może do wyjaśnienia zasad. Za chwileczkę będziecie świadkami odczytu pewnego wiersza, którego autorem, no cóż, jest bardzo znany literat i wierszopisarz, czyli ja. A, więc musicie wybaczyć mój, a, prawda, brak stylu i a, braku polotu a, poetyckiego. Aczkolwiek to, co jest kluczowe w tym wierszu, to to, że ja gdzieś tam przemyciłem w a, tekście tego wiersza a, kilka, może kilkadziesiąt a, nazw postaci występujących w grze Heroes of the Storm. I teraz waszym zadaniem będzie wsłuchanie się w ten wiersz, mimo że on trochę nie ma sensu czasami, a czasami może ma, może jest zabawny, może nie, nie wiem, ale musicie się wsłuchać w ten wiersz i spróbować wyłapać i policzyć wszystkie postacie, które występują w tym wierszu. I od razu wam mówię, że to nie będzie tak bezpośrednio, że wystąpi tam nazwa na przykład RAYNOR, tak? Gdzieś użyta. Tam będzie troszeczkę zabiegów językowych pod tytułem, że ja mogę tego Raynora podzielić na dwa słowa na przykład i użyć wpierw pierwszych dwóch literek, żeby zakończyć poprzednie słowo, a użyć pozostałych literek na przykład um, siekiera yy, NORka. I macie Raynora właśnie w tym zdaniu. Oczywiście to jest poza konkursem, <laughs> żeby nie było. Także tego typu zabiegi są w tym wierszu wykorzystane. Waszym zadaniem jest wyłapanie i policzenie wszystkich nazw postaci. Każda postać występuje pojedynczy raz, co najwyżej. I musicie wpisać pod tym filmem, w komentarzu pod tym filmem, liczbę postaci, która występuje waszym zdaniem w tym wierszu, a także po przecinku, czy tam po spacji, jak chcecie, musicie wpisać, jaką nagrodę chcecie. A co jest nagrodami? Nagrody są trzy. Są to trzy kody na skórki. Jest to skórka Kaijo Diablo, jest to skórka Sukubus Kerrigan i jest to skórka Malfuriona Opończy Burzy. Te trzy skórki są do wygrania, więc musicie wpisać na przykład, że moim zdaniem jest w tym tekście zero postaci z Heroes of the Storm, przecinek chcę Diablo, czy tam przecinek Diablo, albo przecinek Kerrigan, przecinek Malfurion. Ja wówczas, najlepiej jak, jak użycie nazwy postaci, czyli Malfurion, Kerrigan albo Diablo. Ja wówczas a, po prostu sobie z tych wszystkich zgłoszeń pogrupuję to i wszystkie zgłoszenia, które podadzą poprawną liczbę postaci i po przecinku podadzą postać Diablo, wezmą udział w losowaniu skórki Diablo. Wszystkie komentarze, które będą miały poprawną liczbę postaci występujących w wierszu i po przecinku będą miały napisane Kerrigan, wezmą udział w losowaniu skórki dla Kerrigan, dlatego że będą te osoby zainteresowane tą skórką. No i na koniec wszystkie osoby, które wpiszą poprawną liczbę postaci i po przecinku wpiszą Malfurion, wezmą udział w losowaniu skórki dla Malfuriona. W związku z tym A bardzo was proszę, żebyście jeden komentarz tylko zostawili a, pod tym filmem. Żeby nie było teraz tak, że każdy napisze, że moim zdaniem jest zero postaci, przecinek Diablo, potem moim zdaniem jest zero postaci, przecinek Malfurion, moim zdaniem jest zero postaci, przecinek Kerrigan i bierzecie udział we wszystkich trzech losowaniach. Nie! Musicie zdecydować tylko na jedno. Jeśli ktoś weźmie, tak zrobi, że wpisze dwa komentarze, jeden pod drugim, albo z opóźnieniem jakimś dnia, dwóch dni, pięciu dni, cokolwiek bądź, to ja i tak jestem na tyle sprytny, że jestem w stanie to odfiltrować i wówczas będę brał pod uwagę tylko pierwsze zgłoszenie. A, czyli jeśli na przykład ktoś wpisze, że moim zdaniem jest zero postaci Diablo, a pięć dni później ktoś, ta sama osoba napisze, że moim zdaniem jest minus pięć postaci Malfurion, to ja nadal wezmę twoje zgłoszenie pierwsze, czyli zero postaci Diablo. Przykro mi, ale chciałbym, żebyście po prostu byli zdecydowani na temat tego, co wpisujecie. Co nie oznacza, że nie można edytować swojej odpowiedzi. Jeśli stwierdzicie, że ach kurczę, nie, tu jest jednak więcej postaci, mniej postaci, cokolwiek bądź, albo że ja chcę jednak wziąć udział w e, losowaniu innej skórki, to wówczas możecie wyedytować ten post i to zostanie uwzględnione. A, aczkolwiek oczywiście prosiłbym, żebyście nie robili tego nagminnie, tak, że co chwilę będziecie teraz to zmienić. Wsłuchajcie się uważnie w treść tego wiersza i liczcie postacie. Czas na zgłoszenia? Myślę, że standardowo do niedzieli do dwudziestej trzeciej pięćdziesiąt dziewięć. Także cóż, tyle mojego gadania. Oto i um, wielkie dzieło literatury polskiej, um, autor bliżej nieznany. Miłego słuchania, do usłyszenia w następnym odcinku. Cześć! Ty ran destrukcyjnej siły nie powstrzymasz, bo tyra Elżbieta jasno skrzydła swoje splata, a bat urwał jej się rankiem przy fal stadnym objawieniu. Tylko czemu? Nie wiem czemu. Ale kacze nóżki łapie zwinnie niczym kłosy lwa. Nauczyłem kiedyś sztuczki, aby gdy chwila nudna z ebonitowych drutów i włóczki coś zrobił, więc zszywa nieco wolno sweter. Ogarnia go szał. Bo kowal Lambert zamówił i namówił lwa do tego, a przez jego fason i anielski wygląd zaraz moda nastała na niego. Czy koza ginie? Niwi. Kingo, wiesz, to powiedz, sweter z kozy toż to komedia, blondynka, a za nią idą panowie. Tych ustawmy w pierwszym rzędzie, ale liczmy go od zera. Tulipany liliputy w barwie różów wprost spod lady sprzedaje sierżant. Petarda wpadła prosto w mur. Adin, dwa, trzy, cztery, pięć. Wielki but, herbata albo gaz. O lekkim zapachu nowalijek. I J K L tasmański diabeł bliżej nieokreślonej maści zwał się wspak Illi. Danie główne dnia? Kasza, gar albo męcikał. Tak nazywam się ja i na to nic nie poradzę.